W tej lekcji natomiast pokażę Ci, jak eksportować wiele projektów, bo ja od dawna przyjąłem sobie taktykę taką, że najpierw tworzę kurs, zapisuję odpowiednio każde lekcje w odpowiednich rozdziałach, a następnie eksportuję wszystko razem. Dlaczego tak robię? Ponieważ zaoszczędza mi to po prostu bardzo dużo czasu. Jeżeli wiem, że kurs jest skończony, to wybieram opcję w Camtasia, która pozwala mi wyeksportować wszystkie lekcje naraz, a nie mówiąc kolokwialnie bawić się z każdą lekcją osobno i tracić po prostu na to czas, bo jednak eksport trochę trwa i jeżeli na przykład mamy do wyeksportowania 140 lekcji, to ten eksport zajmie nam mnóstwo czasu. Więc ja zazwyczaj pracuję w ten sposób, że tworzę sobie cały kurs, grupuję go w odpowiednie foldery, tworzę lekcje, a następnie jakby cały proces eksportu zostawiam sobie na godziny, w których jestem już trochę mniej skoncentrowany, czyli na przykład na noc. W tym wypadku rano, gdy się budzę, już mam po prostu cały kurs wyeksportowany i nie muszę tracić tych po prostu najlepszych, najbardziej efektywnych godzin na patrzenie się w pasek postępu eksportu, który często zajmuje jednak kilka, kilkanaście minut. Ok, więc zakładając, że jest to pierwszy rozdział, mam tutaj przygotowane 6 lekcji. Żeby wyeksportować wiele projektów, należy przejść sobie do zakładki File oraz wybrać tą opcję Batch Production. W tym wypadku pojawia nam się dodatkowe okno, gdzie będziemy wrzucać te nasze projekty. Jak to zrobić? Wystarczy oczywiście kliknąć w Add Files Project. Następnie oczywiście wskazujemy ścieżkę dostępu, zaznaczamy lekcje, które nas interesują oraz klikamy Open. I tutaj jakby mamy wrzucony cały pierwszy rozdział naszego kursu. Jeżeli chcesz wyeksportować cały kurs, to odpowiednio po prostu przechodzisz sobie w kolejne foldery, zaznaczasz wszystkie lekcje i one tutaj będą się wyświetlać. Następnie przechodzimy dalej, wybieramy sobie preset, na którym chcemy sobie to wyeksportować, więc dla przykładu może to być Twój preset, który sobie stworzyłeś pod to konkretne zlecenie, może to być preset, który jest już wbudowany, na przykład MP4 only. Klikamy sobie dalej, następnie podobnie jak i w przypadku tego standardowego eksportowania mamy ścieżkę dostępu oraz mamy dwie opcje, takie same jak przy eksporcie tych pojedynczych plików, a mianowicie umieszczanie tego całego eksportu do osobnego folderu i pokazanie informacji poprodukcyjnych. Ja tego jak zwykle nie używam, klikam zakończ i w tym wypadku pojawia mi się takie jakby rozbudowane okno eksportu, gdzie tutaj widzimy pasek postępu konkretnego projektu, a tutaj jakby całego eksportu. Jeżeli ten eksport się zakończy, no to tutaj jakby te wszystkie rubryki będą wypełnione, okienko nam wtedy znika i możemy w tej lokalizacji szukać wszystkich wyeksportowanych przez nas plików. Więc jakby sam na pewno zdajesz sobie sprawę, że jest to ogromna oszczędność czasu i ja proponuję Ci właśnie pracować w ten sposób. Czyli najpierw tworzymy sobie wszystkie projekty, a potem wszystkie zbiorczo eksportujemy.